Minęła 20. rocznica naszej obecności w Sojuszu Północnoatlantyckim, co zaowocowało wieloma uroczystościami i tak dalej, ale ja nie o uroczystościach będę mówił. Zacznę od tego, że w 1949 roku w Waszyngtonie podpisany został traktat, zwany Traktatem Waszyngtońskim, który zainicjował powstanie Sojuszu Północnoatlantyckiego, w skrócie NATO. To była odpowiedź amerykańska na rosyjską ekspansję, sowiecką ekspansję wujkowi Joe, bowiem niewiele wcześniej udało się skomunizować Chiny, co było potężnym ciosem dla świata zachodniego. No i w 1950 roku jeszcze dalszy etap tego był w postaci wojny koreańskiej, więc rzeczywiście sytuacja stawała się groźna. No i dla obrony Europy przed sowiecką ekspansją powołane zostało NATO, ten Pakt Północnoatlantycki. On miał na celu obronę Europy, w związku z tym obszarem jego działania była Europa, Stany Zjednoczone i Kanada, no i obszar północnego Atlantyku aż do zwrotnika Raka. I do 1990 roku właściwie nic się nie działo, to znaczy z jednej strony NATO, z drugiej strony Układ Warszawski. No ale Układ Warszawski przestał istnieć, bo on w 1955 roku został utworzony po tym, jak Stany Zjednoczone, o ile pamiętam, nie odpowiedziały na prośbę Nikity Chruszczowa, żeby Związek Radziecki też przyjąć do NATO. No, do tego jeszcze wrócimy, ale Układ Warszawski, no i tutaj były takie dwa antagonistyczne obozy. Europa była podzielona żelazną kurtyną. Z jednej strony latały migi, z drugiej strony amerykańskie samoloty i francuskie miraże, i brytyjskie wulkany. Także Europa przypominała taki obóz wojskowy, czy dwa obozy wojskowe w przededniu konfrontacji. Na początku lat 90. świat sprawiał wrażenie jednobiegunowego, kiedy Związek Sowiecki zaczął się pogrążać w zapaści, a potem się rozleciał, no to wydawało się, że świat będzie jednobiegunowy, że będą jako hipermocarstwo światowe, hegemon światowy, będą Stany Zjednoczone i potem dopiero jakieś tam regionalne mocarstwa w rodzaju Rosji. No i w związku z tym wszystkie państwa Europy Środkowej na pierwszym miejscu listy swoich priorytetów politycznych umieściły intencję przystąpienia do NATO.
Proszę Państwa, okazało się, że to nie <laughs> jest takie proste, bo owszem, mogliśmy przystąpić do NATO, ale nie za darmo. W 1997 roku Sejm uchwalił ustawę o stosunku państwa do gmin wyznaniowych żydowskich. To była taka łapówka wypłacona Żydom w zamian za to, że Amerykanie nas przyjmą do NATO. Jak widzimy, Żydzi bardzo sprawnie zabiegają o swoje interesy i potrafią wydusić pieniądze nawet z kamienia. Oczywiście przy pomocy Stanów Zjednoczonych, naszego najważniejszego sojusznika, który ustami swoich 8 wybitnych polityków z obydwu partii, którzy napisali taki list jeszcze w 1994 roku do ówczesnego sekretarza stanu Warrena Christophera, że jeżeli te państwa środkowej Europy nie zadośćuczynią żydowskim roszczeniom, to stosunki Stanów Zjednoczonych z nimi się pogorszą. No, oznaczało to szlaban do NATO, więc Polska w podskokach te roszczenia zrealizowała. Ta ustawa o stosunku państwa do gmin wyznaniowych żydowskich zawierała przepisy o transferze majątkowym w nieruchomościach leżących na terenie Polski dla 9 istniejących gmin żydowskich w Polsce i dla Światowej Organizacji Restytucji Mienia Żydowskiego z siedzibą w Nowym Jorku. Ta ustawa weszła w życie i zdaje się, że nadal jeszcze jest realizowana. Ile tam tych nieruchomości przekazano, to tego ja dokładnie nie wiem, ale w każdym razie całkiem sporo. Na tyle sporo, że już wywołało to nieporozumienia w środowisku żydowskim. Jedni drugich tam demaskują jako na przykład w Gdańsku, jeśli dobrze słyszałem, to są dwie gminy żydowskie. Jedno drugiej zarzuca, że znaczy nawzajem sobie zarzucają, że jest fałszywa i tak dalej. No ale to zawsze nie tylko się weselą przy podziale łupu, ale się i kłócą. Także tutaj nie ma wyjątku, czy to goje, czy to Żydzi, kłócą się, jak jest coś do podziału, tak jak psy nad kością. Proszę Państwa, rozpoczęły się rokowania i w 1999 roku do NATO zostały przyjęte takie państwa środkowej Europy jak Polska, Czechy i Węgry. W roku 2004 7 następnych państw środkowoeuropejskich zostało przyjętych do NATO, a już całkiem niedawno Albania, Słowenia i Czarnogóra. To, co tam niektóre fragmenty, które pozostały po dawnej Jugosławii.
Wszyscy uczestnicy przywiązują wielką wagę do artykułu 5 Traktatu Waszyngtońskiego, ale warto pamiętać, że artykuł 5 nie wprowadza żadnego automatyzmu reakcji na wypadek napaści czyjejś na jednego z członków paktu, tylko artykuł 5 stanowi, że każde z państw członkowskich będzie mogło zareagować stosownie do własnego tam rozeznania i własnej inicjatywy. Więc tak naprawdę to NATO niczego na pewno nie gwarantuje. Zresztą na pewno to wszyscy umrzemy, ale nawet nie w takiej perspektywie, tylko w takiej zwyczajnej NATO niekoniecznie musi coś tam na pewnego gwarantować. Można powiedzieć tak, że korzyść, jaką dotychczas Polska uzyskała z przystąpienia do Sojuszu Atlantyckiego, to jest taka, że wprawdzie my, jak mówiłem, nie wiemy, jak się NATO zachowa w razie czego, ale Putin też tego nie wie. W związku z tym no to jest na razie jedyna korzyść. Nie jest to korzyść wielka, jak widać. I wydaje mi się, że Polska powinna trochę więcej z tego tytułu korzyści osiągnąć. Między innymi dlatego, że wnosi do NATO bardzo ważny aport w postaci terytorium, które udostępnia Stanom Zjednoczonym dla potrzeb globalnej amerykańskiej rozgrywki z Rosją. To właśnie już wiele tutaj <laughs> etapów ta rozgrywka przechodziła i warto je przypomnieć. Otóż w listopadzie, konkretnie 20 listopada 2010 roku odbył się w Lizbonie szczyt NATO. I na tym szczycie właśnie 20 listopada proklamowane zostało strategiczne partnerstwo NATO-Rosja. To była jak gdyby odpowiedź po latach udzielona na tę ofertę Nikity Chruszczowa z 1954 roku. Rosja nie została do NATO przyjęta, ale stała się dla Paktu Północnoatlantyckiego strategicznym partnerem. Było to coś w rodzaju takiego paktu białego człowieka. No i w związku z tym, że to partnerstwo zostało proklamowane, to ten szczyt NATO w Lizbonie był takim uwieńczeniem rozciągniętego w czasie procesu tworzenia nowego porządku politycznego w Europie, który zastąpił ostatecznie porządek jałtański. Takim najważniejszym elementem tego porządku było właśnie strategiczne partnerstwo NATO-Rosja. Z kolei najtwardszym jądrem strategicznego partnerstwa NATO-Rosja było strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie, a kamieniem węgielnym strategicznego partnerstwa niemiecko-rosyjskiego był podział Europy na strefę niemiecką i strefę rosyjską, prawie dokładnie wzdłuż linii Ribbentrop-Mołotow. Widzimy, że jak trzeba, jak jest jakiś etap takich czułości, no to Stany Zjednoczone tam specjalnie się nami nie przejmują. No i w podskokach musimy na przykład podpisywać deklarację o pojednaniu między narodami polskim i rosyjskim, co miało miejsce w sierpniu 2012 roku, a więc w 2 lata po tym szczycie NATO. W Warszawie, do Warszawy przyjechał patriarcha Moskwy i Wszechrusi Cyryl i na Zamku Królewskim wraz z jego ekscelencją arcybiskupem Michalikiem, ówczesnym przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski, podpisali deklarację o pojednaniu między narodami polskim i rosyjskim. Wydawało się, że klamka zapadła na bardzo długo, ale w roku 2013 prezydent Obama wysadził ten porządek lizboński w powietrze. No i w tej chwili w Europie Środkowej sytuacja jest płynna. Z takim uboczną konsekwencją tej płynności jest polityczna wojna, jaka się przewala od lat przez Polskę. Ona jest efektem ubocznym tej walki o wpływy między Stanami Zjednoczonymi i Niemcami w środkowej Europie, bo ten obraz świata, jaki wydawał się aktualny na początku lat 90., on niestety, czy stety, to zależy od punktu widzenia, już jest tylko obrazem historycznym, dlatego że w tak zwanym międzyczasie Stany Zjednoczone troszeczkę relatywnie, znaczy utraciły pozycję światowego hegemona. Używając kwiecistego języka chińskiego, jesteśmy w tej chwili w epoce walczących cesarstw, to znaczy cesarstwo amerykańskie, nadal bardzo silne, ale już nie hegemon światowy. Cesarstwo europejskie, które przeżywa paroksyzmy, ale no, próbuje tam utrzymać, że tak powiem, prestiż imperialny. Cesarstwo rosyjskie, które nie ukrywa intencji odbudowania dawnego imperium. No i zadziwiające wszystkich, zadziwiające świat cesarstwo chińskie, które wysforowało się na lidera światowej gospodarki, a Jeszcze oprócz tego istnieje Cesarstwo Indyjskie, a w kolejce stoi Brazylia, więc widzimy, że pretendentów do podziału świata na strefy wpływów jest bardzo wielu, dlatego że ten podział, którego jeszcze dokonali kiedyś, kiedyś 120 lat temu kierownicy Imperium Brytyjskiego, już od dawna stracił na aktualności. No i w tej sytuacji, kiedy w zależności od etapu Stany Zjednoczone tam raz, że tak powiem, w strategiczne partnerstwo z Rosją wchodzą, innym razem nie, no to powinniśmy wykorzystać naszą obecność w Sojuszu Północnoatlantyckim do wzmocnienia siły własnej. Ja już wielokrotnie mówiłem, że Polska wnosi do NATO ważny aport w postaci terytorium, które udostępnia Amerykanom, i uważam, że z tego tytułu powinna uzyskiwać wynagrodzenie. Wyobrażam sobie, że Stany Zjednoczone po pierwsze powinny Polskę traktować jako państwo frontowe, czyli tak samo jak Izrael, a po drugie, że Polska nie powinna płacić po raz drugi znacznie większego haraczu Żydom niż w 1997 roku, bo obecny haracz przekracza 300 miliardów dolarów. Proszę Państwa, tymczasem jest akurat odwrotnie, na co zwrócił nam bez żadnych ceregieli uwagę sekretarz stanu, pan Pompeo, 14 lutego, wzywając naszych umiłowanych przywódców do przyspieszenia prac nad kompleksowym ustawodawstwem, które tym bezpodstawnym żydowskim roszczeniom nadałoby pozory legalności. Dlatego uważam, że obecna sytuacja, która nie jest godna pozazdroszczenia, jest konsekwencją zaniedbań, karygodnych zaniedbań popełnionych przez Aleksandra Kwaśniewskiego, przez Leszka Millera i przez Bronisława Komorowskiego, który jeszcze miał szansę w 2014 roku upomnieć się u prezydenta Obamy, kiedy prezydent Obama w czerwcu 2014 roku był w Warszawie, upomnieć się o to, żeby Stany Zjednoczone nam obiecały, że nie będą na nas żadnych nacisków wywierały w sprawie żydowskich roszczeń, bo już wtedy można było tak podjąć taką próbę, no nazwijmy rzecz po imieniu, szantażu, że jeżeli Stany Zjednoczone będą nadal się upierały przy tym, że Polska ma taki gigantyczny haracz wypłacić Żydom, no to właściwie nie mamy żadnego interesu, żeby pozostawać w NATO i wystąpimy z NATO i przystąpimy do jakiegoś aliansu z Putinem. W rezultacie broń rosyjska znalazłaby się jednym susem 1000 kilometrów bardziej na zachód, więc być może, że taka oferta ryzykowna, co prawda, bo Stany Zjednoczone mogłyby powiedzieć, a to występujcie, ale może by tak nie powiedziały. No i wtedy moglibyśmy jakąś korzyść uzyskać, przynajmniej w takiej postaci, że nie powstałaby w Stanach Zjednoczonych ustawa numer 437 Jazz. Niestety powstała, a co gorsze, żaden z naszych umiłowanych przywódców, ani z obozu dobrej zmiany, ani z obozu zdrady i zaprzaństwa, nawet słówkiem się nie odważył pisnąć na ten temat. No i tymczasem w 20. rocznicę przyjęcia Polski do NATO, tam wspomniano jeszcze drogiego Bronisława, który nas tam wprowadzał, no to dodaje tej rocznicy dodatkowego splendoru, bo przecież drogi Bronisław, jak pamiętamy, był naszym skarbem narodowym, na co zwróciła nam uwagę pani Magdalena Albright, ta sama, która teraz tam własną piersią, no mniejsza o to, jaką tam odsłania, próbuje świat przed złowrogim faszyzmem. No i ale nadal nie wiemy, czy prace nad kompleksowym ustawodawstwem ruszyły, czy nie. Więc gdyby ruszyły i się zakończyły przed jesiennymi wyborami, bo sekretarz stanu pan Pompeo musi najpóźniej jesienią złożyć kongresowi sprawozdanie z tego, jak Polska tu się zachowuje w tej sprawie. No i przypuszczam, że też chce mieć jakiś sukces, żeby powiedzieć kongresowi, no proszę, widzicie, jakich przycisnąłem tych zasrańców, to od razu forsę na stół wyłożyli i bez mrugnięcia okiem. No więc jeśli tak by się rzeczy miały, to oczywiście zdaje się, że korzyść nasza z obecności w NATO może być taka pyrrusowa, bo utracimy niepodległość i to na czyją korzyść? Na korzyść Żydów, którzy na tym etapie dodatkowo kolaborują z Niemcami. Proszę Państwa, to jest jedna sprawa poważna. Druga sprawa poważna, o której chciałbym wspomnieć, to Brexit. Brexit. Jest, znaczy była taka piosenka, kiedyś Wojciech Młynarski śpiewał o tym, jak to w słynnej prowincji Guadalajara, tam była szkoła toreadorów, no i tam ten mistrz wpajał adeptom zasadę, że Najważniejsza w walce byków jest sztuka uników, ale jeden adept się zbuntował i powiedział, że marzę jak wy o walce byków, lecz gardzę tą szkołą uników. No i stanę, że tak powiem, skonfrontuję się z bykiem czołowo. I rzeczywiście na arenie widownia zamarła, bo ten tak stanął, żeby się czołowo skonfrontować z bykiem, a wtedy co się stało? Unik zrobił byk. No i właśnie taka sytuacja miała miejsce kilka dni temu, kiedy to premier brytyjska Theresa May podjęła dodatkowe negocjacje z Komisją Europejską w sprawie Brexitu. Warto przypomnieć, że Jan Klaudiusz Juncker, przewodniczący Komisji Europejskiej, jeden z dwóch niemieckich owczarków na tej fasadzie, zastrzegał się, że Komisja Europejska nigdy tam, no nigdy to jak Winston Churchill zauważył, to jest takie słowo, którego nikomu nie można zabronić wymawiać. No i tak się stało, że jednak przystąpili, ale parlament brytyjski nawet to dodatkowe porozumienie odrzucił. No i teraz będą głosowali, czy ma wystąpić, a kiedy, a tego w ogóle tam 60 miliardów euro Wielka Brytania miała zapłacić Unii. No więc teraz nie będzie płaciła składki, chyba że jeszcze nadal do 2021 roku jeszcze pozostanie. No ale to wtedy brytyjscy kandydaci by musieli wziąć udział w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Nie wiadomo, czy z ich udziałem kandydatura Franciszka Timmermansa by została zatwierdzona. No on teraz ma nad czym rozmyślać. Pewnie przeklina tych Brytyjczyków, bo jak wyjdą, no to wyjdą. 30 marca już będzie po harapie. No i wtedy, jeżeli Wielka Brytania wyjdzie z Unii Europejskiej bez żadnej umowy rozwodowej, no to będzie musiała negocjować warunki swojego wyjścia z każdym z państw członkowskich Unii Europejskiej. To wcale nie musi być niekorzystne dla Wielkiej Brytanii, bo z jednymi państwami może jej iść tam trudno, te negocjacje mogą być na przykład z Niemcami czy z Francją, ale na przykład z Polską to te negocjacje <laughs> mogą być bardzo łatwe. W związku z tym być może, że Wielka Brytania na tym zyska, zwłaszcza że pozostanie prawdopodobnie w jednolitym obszarze celnym i gospodarczym, a tylko nie będzie płaciła składek do kasy Unii Europejskiej. No, nie jest to najgorsza sytuacja, zwłaszcza że te negocjacje mogą się przeciągać przez całe lata, a nie wiadomo, czy Unia Europejska przetrwa, zwłaszcza jak będzie tam Emmanuel Macron tak wydziwiał, jak to w sprawie europejskiej armii, no to CIA go może załatwić na amen, bo na razie nie może sobie poradzić z żółtymi kamizelkami. No to widać, że tam czyjaś mocna ręka te kamizelki podkręca. No i ten jeszcze jedno doświadczenie zdobył, żeby tylko słodka Francja przetrzymała ten eksperyment, bo widać, że CIA nie żartuje. No i to są takie zawirowania. Nie wiadomo, czy w związku z tym uda się stworzyć naszej złotej pani Europę dwóch prędkości. Nasza złota pani o tym mówiła jeszcze przed gospodarską wizytą w Warszawie 7 lutego 2017 roku. No i jak pamiętamy, rozmawiała wtedy dwukrotnie z panią premier Beatą Szydło, raz z prezydentem Dudą i raz z naczelnikiem państwa Jarosławem Kaczyńskim. Otóż po pierwszej rozmowie z naszą złotą panią, pani premier Beata Szydło, zapytana, jak jej się podoba koncepcja Europy dwóch prędkości, powiedziała, że jest interesująca, a już po drugiej rozmowie widocznie ktoś jej powiedział, co powinna myśleć, powiedziała, że jest absolutnie nie do przyjęcia. No to jest rzeczywiście prawda, dlatego że koncepcja Europy dwóch prędkości przewiduje, że decyzje były podejmowane w szczupłym gronie załogi twierdzy Europa, a następnie przekazywane do wykonania peryferiom, do których nasz nieszczęśliwy kraj się zalicza, mimo 20-letniej obecności w NATO. No, ale ta obecność, jak już wspomniałem, niewiele korzyści nam przyniosła, między innymi z tego powodu, że Aleksander Kwaśniewski zaniedbał polskie interesy, że Leszek Miller zaniedbał polskie interesy, że prezydent Komorowski zaniedbał polskie interesy. No a obóz dobrej zmiany chyba będzie firmował żydowską okupację Polski, tak jak Sejm Grodzieński firmował rozbiory.